Cześć moi drodzy, przeprowadźmy na początek mały test. Ja powiem słowo, a wy powiecie sobie oczywiście, albo napiszcie w komentarzach, co wam się skojarzyło, kiedy to powiedziałem. Słowo to UFO. I jeżeli w tym momencie macie takie skojarzenia z latającymi dyskami, w których znajdują się małe, szare lub zielone ludziki z dużymi czarnymi oczami, no to myślicie prawdopodobnie tak jak większość społeczeństwa. No i nie ma w tym niczego złego, bo my jako ludzie lubimy się doszukiwać pewnych tajemnic, różnych rzeczy tam, gdzie ich nie ma, w tym też twarzy w obiektach, w których tych twarzy nie zawierają, na przykład buziu w tym tęczu. I nie ma w tym nic złego, że chcemy, aby rzeczywistość wokół nas była mniej nudna niż jest w rzeczywistości. A z drugiej strony na takich rzeczach ludzie zarabiają ogromne pieniądze. Tosty z wizerunkiem Chrystusa sprzedają się całkiem nieźle. A wracając do tematu UFO, jeżeli zobaczycie, jak wyglądają niektóre restauracje czy hotele w Roswell, czyli miejscu, gdzie ponoć rozbił się statek kosmiczny z kosmitami w środku, to zobaczycie, że są one wypełnione właśnie gadżetami związanymi z zielonymi lub szarymi ludkami, zwanymi też UFO ludkami. Co jednak w przypadku, gdy o UFO nie mówią farmerzy, którzy chcą mieć jak największy zysk z tych sensacyjnych wiadomości, ale temat podnosi administracja Stanów Zjednoczonych, Senat i Kongres. Dlaczego w Stanach Zjednoczonych Senat i Kongres zaczął interesować się UFO i dlaczego wciąż nie ma ładnych, wyraźnych zdjęć i nagrań statków kosmicznych? O tym w dzisiejszym materiale KŚ wyjaśnia. Serdecznie Was zapraszam. Skąd właśnie teraz zainteresowanie tematem UFO? Otóż bowiem Kongres właśnie zażądał od agencji wywiadowczych raportu na temat niezidentyfikowanych zjawisk powietrznych, bo tak właśnie określa się w tym momencie coś, co do niedawna określało się UFO, bo UFO z definicji to jest każdy niezidentyfikowany obiekt latający, czyli też rzeczy, które no nie zachowują się do końca nadnaturalnie, czyli po prostu sobie lecą i dopóki nie zobaczymy, co leci, może to być frisbee z daleka, no to wtedy określane to było jako UFO. Żeby odróżnić te wszystkie niezidentyfikowane obiekty latające, które są normalne i mogą być pochodzenia ziemskiego, od tych, które mają taką aurę tajemniczości, no to wojsko amerykańskie do takich niezbadanych, niezrozumiałych rzeczy używa właśnie określenia niezidentyfikowane zjawiska powietrzne, lotnicze i tak to klasyfikuje. No dobrze, przechodząc do powodów, dla których o tym mówimy. Kongres w końcu zażądał od organizacji, administracji publicznych, od służb wywiadowczych tego, żeby w końcu przedstawiły raport na temat tego, dlaczego coraz częściej mówi się o UFO, dlaczego w ciągu ostatnich lat i miesięcy zobaczyliśmy nowe nagrania, a Pentagon potwierdzał ich autentyczność, to znaczy potwierdzał, że one rzeczywiście pochodzą od armii amerykańskiej. Czy w końcu Amerykanie ukrywają prawdę o kosmitach?
Tego chce się dowiedzieć Kongres, bo ma już dosyć wodzenia za nos takimi słabymi materiałami i pokazującymi kolejne kropki migające na ekranie z bardzo daleka, w bardzo kiepskiej rozdzielczości, bo do cholery, tylko tak można przedstawić UFO. A nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie pewien wkład Christophera Mellona, pracownika, który do 2017 roku współpracował z Departamentem Wywiadu. Współpracował on m.in. z takimi osobistościami jak Bill Clinton czy George W. Bush w bardzo ważnych sprawach wywiadowczych, m.in. w badaniu statków kosmicznych i wszystkich innych niezidentyfikowanych obiektów, które mogły być przecież satelitami szpiegowskimi albo innymi obiektami szpiegowskimi na terenie naszego kraju, więc bardzo ważna kwestia bezpieczeństwa. No i ten Christopher Mellon opublikował kilka materiałów, które miały właśnie pochodzić z różnych lat i być nagrane przez żołnierzy amerykańskich. Później pojawiły się też donosy samych żołnierzy, którzy stwierdzają, że dla nich spotkania z takimi zjawiskami to jest całkowita codzienność i już sobie raczej tego do głowy nie biorą, uznając, że są to przede wszystkim jakieś zjawiska optyczne, być może jakieś złudzenia, albo po prostu jakieś dziwne obiekty, które tak odbijają światło, że wydają się być widoczne w inny sposób niż powinny być postrzegane naturalnie. I w tym momencie podzielimy ten materiał na dwie części, ponieważ mamy postawione dwa pytania, czyli dlaczego teraz Stany Zjednoczone, administracja Stanów Zjednoczonych zalewa nas wręcz, bo jeżeli porównamy z tym, ile materiałów i jakiej jakości mamy teraz, a ile było wcześniej, to można powiedzieć, że jesteśmy wręcz zasypywani nowymi materiałami oficjalnymi, można powiedzieć, bo potwierdzonymi przez Pentagon o UFO i dlaczego nawet takie materiały nagrane przez żołnierzy i wojsko wciąż są tak kiepskiej jakości. I odpowiedź na to drugie pytanie jest bardzo prosta, ponieważ wszystko, co byłoby dobrej jakości, dałoby się zidentyfikować. A to, co dałoby się zidentyfikować, przestałoby być UFO, bo UFO ze swojej definicji jest niezidentyfikowanym obiektem latającym. Weźmy na przykład takie zdjęcie. Jest to zdjęcie wykonane przez żołnierza Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Jest to zdjęcie bardzo dobrej jakości, ukazujące niezidentyfikowany obiekt latający. Ale nie trzeba być specjalistą od jakiejkolwiek fizyki kosmicznej, nie trzeba być specjalistą od samolotów i meteorologicznych balonów, żeby stwierdzić, że jest to balon. Może niekoniecznie meteorologiczny, ale doskonale <laughs> widać, że jest to jakaś forma balonu i nawet ja, chociaż mam niewielką wadę wzroku, jestem w stanie to dostrzec. Ale weźmy jeszcze inną sprawę. Tutaj Japonia, czerwiec 2020 roku, kiedy nad głowami Japończyków pojawił się kolejny tajemniczy latający obiekt. I kto jak kto, ale Japończycy mają w swoich kieszeniach bardzo Dobry sprzęt do nagrywania, także w swoich komórkach. Najnowsze technologie pochodzą właśnie stamtąd, więc nie dziwi, że obiekt ten został fenomenalnie udokumentowany i teraz możemy sobie podziwiać, jak wyglądało japońskie UFO, o którym pisano na całym świecie. I tutaj też jakość tego obrazu, rozdzielczość jest na tyle dobra, że widać po prostu, że jest to balon. A widzimy to, bo możemy to porównać ze zdjęciami innych <laughs> balonów meteorologicznych, które wypuszczano z Ziemi. I niekoniecznie w przypadku tego obiektu z Japonii musi to być balon meteorologiczny i sprzęt meteorologiczny. Może to być na przykład sprzęt szpiegowski z Korei Północnej, co wydaje się być całkiem prawdopodobne. Legenda głosi, że Korea Północna tak mocno pracuje nad bronią masowego rażenia, że za 4 lata zbudują własne katapulty. Więc balony są akurat w sam raz. Nie, to jest oczywiście żart. Natomiast pokazuje, że jeżeli UFO sfotografujemy odpowiednio dobrym aparatem, to przestaje ono być UFO, <laughs> tylko jesteśmy w stanie go porównać do jakiegokolwiek innego obiektu. Nie mówię, że nie pojawią się zdjęcia wysokiej rozdzielczości obiektów, które trudno będzie zidentyfikować, ale wtedy najprawdopodobniej będą to po prostu tajne, nowoczesne pojazdy skonstruowane przez któreś z państw na całym świecie, bo przecież kosmici nie istnieją, prawda? Z drugiej strony wciąż pojawiają się nagrania kiepskiej jakości. I wystarczy jedno takie nagranie, na którym widać odbłyski światła, na którym widać jakieś nieregularności albo zjawisko paralaksy. Weźmy dla przykładu takie nagranie. Na pierwszy rzut oka wydaje nam się, że obiekt na środku ekranu pędzi z ogromną prędkością, ale może to wynikać ze zjawiska paralaksy, to znaczy załóżmy, że ten obiekt jest stacjonarny, nie porusza się, utrzymuje się w powietrzu w odległości mniej więcej równej od obserwatora i od tła, które znajduje się poniżej, czyli tej wody. Jeżeli poruszamy się z ogromną prędkością i zmieniamy ustawienie kamery tak, żeby śledzić ten obiekt, to chcąc nie chcąc tło za tym obiektem też będzie poruszało się z ogromną prędkością, ponieważ będziemy ją z taką prędkością mijać. Może to sprawiać wrażenie, że ten obiekt porusza się na tym tle. Weźmy na przykład sobie kamerę i spróbujmy nagrać jakikolwiek obiekt, ruszając nią na lewo i prawo. Okaże się, że na tle tamtego obiektu ten stacjonarny obiekt na środku też będzie się przemieszczał. I podstawą takich działań jest prawdopodobnie zasianie pewnej niepewności i pokazanie, że hej, to można zinterpretować inaczej. I właśnie ta słaba jakość ma sprawić, żeby jak najwięcej osób mogło tę sprawę badać. A dlaczego tak jest? Bo ludzie na tym zarabiają. Kiedy pojawiły się pierwsze doniesienia o niezidentyfikowanych obiektach latających, Pentagon powołał jakiejś grupy ludzi, którzy mieli tę sytuację zbadać. Czy to kosmici, czy może Chińczycy nas szpiegują, albo Rosjanie. Trzeba tę kwestię rozwiązać i to jak najszybciej. I takie grupy ludzi otrzymały milionowe dotacje na swoje działania, a w momencie, kiedy dostajemy pieniądze, żeby sprawę badać, a nie zbadać, to może nam zależeć na tym, żeby ją jak najbardziej przeciągać. I zamiast szybko wydać raport, że nie, to był jakiś refleks, nie, to jest balon meteorologiczny, który unosił się nad wodą, a my po prostu przelatując szybko sprawiliśmy, że wyglądał, jakby się poruszał. No to w tym momencie nasze <laughs> zadanie zostanie wykonane, my dostaniemy swoje pieniądze i możemy się rozejść, nic więcej nas nie czeka. A w sytuacji, w której będziemy wyciekać informacje, nowe doniesienia o dziwnych kształtach na nagraniach, które są kiepskiej jakości, to możemy dłużej pracować i dłużej zarabiać pieniądze. I żeby nie było, ja nie twierdzę z całą stanowczością, że tak właśnie sytuacja wygląda, no bo wyobraźcie sobie taką sytuację, że powołuje się komisję śledczą do zbadania jakiejś sprawy, którą można wyjaśnić w sposób zgodny z nauką i zdrowym rozsądkiem. Dajemy jej pieniądze, ona cały czas zmienia swoje koncepcje, nie publikuje dalszych raportów, a my jej cały czas płacimy, mimo tego, że efektów tej pracy nie ma, a już dawno wszyscy naukowcy wypowiedzieli się, że rozwiązanie jest bardzo proste. No powiedzcie sami, przecież to w normalnym kraju nie miałoby miejsca. I mam nadzieję, że przynajmniej Kongres wymusi tutaj stworzenie odpowiedniego raportu, który powie nam, że albo ci kosmici, <laughs> te kosmiczne statki przeleciały i rzeczywiście je widzieliśmy, albo no hej, może rzeczywiście wydajemy pieniądze na to, żeby obserwować dziwne zjawiska, a tak naprawdę powinniśmy tę grupę dawno rozwiązać, bo zajmuje się ona błahostkami, wycieka informacje o UFO, żeby ludzie myśleli, że to jest naprawdę bardzo ważny temat, a tak naprawdę obserwujemy zjawiska, które są całkowicie wyjaśnione i wyjaśnialne naukowo, a po prostu nie zrobiliśmy wyraźnego zdjęcia, żeby to udowodnić. Z drugiej strony pytanie, czy kosmici istnieją, jest pytaniem otwartym, ponieważ różne wzory matematyczne określające, jakie jest prawdopodobieństwo, stwierdzają, że istnieje ogromne prawdopodobieństwo, bliskie jednemu, że kosmici gdzieś tam istnieją. Czy kiedykolwiek do nas dotrą, to już jest pytanie zupełnie inne. Natomiast myślę, <laughs> że jeszcze nie ma dowodów na to, że kiedykolwiek do nas dotarli. Chociaż te piramidy, jakby tak się zastanowić. Dobra, nieważne. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.